Zgromadziliśmy się dziś w tym miejscu, by pokazać nasze poparcie dla pochowania tragicznie zmarłego Lecha Kaczyńskiego w Warszawie. W miejscu, gdzie się urodził, uczył, pracował, gdzie był prezydentem. To również stąd pełnił najwyższy urząd w Polsce. To jest miasto, do którego należy i w którym powinien zostać. W roku 1990 Polska stała się państwem prawa. Wreszcie mogliśmy powiedzieć, że jesteśmy prawdziwie wolnym narodem rządzącym się demokratycznymi regułami. I te reguły powinny określać, jak i gdzie będziemy chować prezydentów, i to one powinny określić, gdzie spocznie ostatecznie świętej pamięci Lech Kaczyński. Dlatego w najbliższym czasie mamy zamiar skupić się na działaniach mających wspomóc stworzenie prawa regulującego powyższe zagadnienie. Uważam, że wszyscy powinniśmy się zaangażować w takie działanie, aby pokazać, że nie jesteśmy grupą awanturników i wyłącznie przeciwników politycznych byłego prezydenta. Nasze działania oraz osób nam pomagających chcemy opisywać na stronie akcjaobywatelska.blogs.pl, gdzie zapraszam także Was do wyrażania swoich opinii.
Zamierzamy opisywać wszystko to, co żeśmy razem dokonali. Wszystkie zebrane podpisy nie będą tam publikowane, ale będą zliczone i będzie tam podana cała liczba. No i tam mamy nadzieję, że jeśli coś dalej z tego się rozwinie, a bardzo będziemy na to liczyli, no że tam to wszystko opiszemy. W wyniku wypadku samolotu Tu-154 pod Smoleńskiem tragicznie zginęło wiele osób ważnych dla Polski. Propozycja pochowania Lecha Kaczyńskiego na Wawelu została zaakceptowana. Celem tej petycji pokazanie jest, jak wielu obywateli Rzeczpospolitej Polskiej nie zgadza się na pochówek zmarłego prezydenta w tym szczególnym miejscu. Bazylika Archikatedralna na Wawelu jest miejscem pochówku wybitnych osobowości. Spoczywa tam m.in. książę Józef Poniatowski, generał Tadeusz Kościuszko, marszałek Józef Piłsudski, poeci Adam Mickiewicz i Juliusz Słowacki, generał Władysław Sikorski. Są to osoby, których działalność zmieniła Polskę, postacie charyzmatyczne, powszechnie znane na świecie, aktywnie działające w duchu patriotyzmu i miłości do ojczyzny. O ich dokonaniach już zawsze będziemy się uczyć z podręczników do historii. Ich dzieła zawsze będą wspominane przez żyjące osoby. Nawet zamordowany prezydent Narutowicz nie został pochowany w tym miejscu pochówku najważniejszych postaci Polski. Nie pozwólmy, by tym razem tragiczny wypadek przysłonił realną ocenę sytuacji. Takie decyzje nie powinny być podejmowane na fali emocji. Powinny być solidnie przemyślane przez osoby świadome tego, że na Wawelu chowano królów i twórców Polski. Wiele osobistości zostało tam przeniesionych dopiero wiele lat po śmierci. Nie chcemy umniejszać zasług naszego zmarłego prezydenta, nie chcemy deprecjonować jego osoby, wręcz przeciwnie, ta petycja jest prośbą o trzeźwą, racjonalną ocenę jego dokonań. Nie chcemy, by fakt katastrofy przyćmił zdrowy rozsądek. Uważamy jedynie, że osiągnięcia Lecha Kaczyńskiego nie pozwalają na wpisanie go w poczet osobistości pochowanych na Wawelu. Jego śmierć nie jest bohaterska, jest przypadkiem, nieszczęśliwym i katastrofalnym w skutkach, ale jednak przypadkiem.
Nie jest poświęceniem wymagającym gloryfikacji, jest zdarzeniem, które nigdy nie powinno zajść. Dużo lepszym miejscem, by uczcić jego nagłą śmierć, jest chociażby Aleja Zasłużonych na warszawskich Powązkach. Również i tam spoczywa wiele osób, które wywarły znaczny wpływ na historię Polski. Znaczny, ale nieprzeceniony. Prosimy o obiektywizm nieprzyćmiony wymiarem tej tragedii. Chciałabym jeszcze cały czas prosić, żeby uszanowano żałobę narodową. Nie skandujmy, nie krzyczmy, nie bijmy się ze sobą, cokolwiek. Zachowujemy się w ciszy. Rozumiem, że to jest kontrowersyjny temat i chcemy dyskutować. I ja jestem jak najbardziej za dyskusją, ale róbmy to w ciszy i spokoju. Dziękuję bardzo. Z całą pewnością wysłaliśmy informację do dwóch jakichś agencji amerykańskich, do TVN-u 24 i oni też pytali, bo nie, obiecałem. Tak, oczywiście. Tak, tylko ja już nie mam podpórki, ale są osoby, które na pewno mają.
To ja miałam okazję ani posłuchać, albo rozmawiać. To się odcinają od razu Maryja, prawda, ale wyraźnie widać, że są profesorami stali. I to tak bardzo.
Chcieli dać się wszyscy pokazywali, nawet taka sonda uliczna. Pamiętam bardzo z Radia Maryja, powiedziała, że dużo działał i taka dziewczyna mówiła, coś działał. I się zrobiła wielka, wielka afera, nie? I się tak skończyło.
To trochę rozsądnie.